Łukasz Dudek, redakcja Tarnogórski Info. Ja mam takie pytanie, bo widziałem konferencję prasową w Gliwicach i tak, widziałem tam logo TVP Info, logo Polsatu, logo TVN-u. Dlaczego lokalne media nie otrzymały informacji, że była konferencja?
Wszyscy dostali, wszyscy.
Ja nie otrzymałem.
No to proszę zgłosić się do naszej bazy danych. Serdecznie zapraszam do biura regionu, wysłać maila.
Nikt nie odbiera telefonu, nikt nie odbiera telefonu.
Proszę wysłać maila na Śląską Platformę. Serdecznie zapraszam.
A jeszcze jedno pytanie. A popiera pan likwidację górnictwa? Popiera pan likwidację górnictwa? Panie Borysie? O, spotkaliśmy tutaj prezydenta Bytomia. Korzystając z chwili, że jest pan prezydent tutaj. Już ustawiamy. Raz, dwa, trzy. Lecimy. Dzień dobry, panie prezydencie, mogę minutkę? Minutkę. Łukasz Dudek, redakcja Tarnogórski Info. Chwilkę, bo pan mi z kadru ucieka. Ja mam pytanie odnośnie nielegalnego składowiska odpadów, które jest przy M1 w Bytomiu. Wiem, że temat jest wam znany, ponieważ już wysłałem zapytanie.
Panie Łukaszu, bardzo przepraszam, ale już panu udzieliłam odpowiedzi na to pytanie. Nie ma w tym miejscu nielegalnego składowiska odpadów.
Ale jest...
Jest prowadzona praca przez BPK, spółkę miejską, która prowadzi wygrodzenie rurociągu po to, aby zabezpieczyć go przed zapożarowaną hałdą.
Aha, czyli ogólnie już WIOŚ tam robi kontrolę, tak?
W tym miejscu nie ma nielegalnego składowiska odpadów. Są prowadzone prace przez Bytomskie Przedsiębiorstwo Komunalne, które pracuje nad tym, aby zabezpieczyć rurociągi tłoczne przed zapożarowaną hałdą, która znajduje się w tym miejscu.
Jeszcze tego maila nie odczytałem, bo nie miałem czasu.
Wszystko rozumiem, ma pan wszystko na mailu.
Dobra.
Rzeczywiście to zdjęcie, które zrobił czytelnik, może budzić wątpliwości ze względu na to, że znajdują się tam samochody ciężkie, ale są to koparki, które prowadzą właśnie te prace ziemne związane z koparki i ciężarówki, które wprowadzają materiał inertny, czyli materiał, który zapobiega rozprzestrzenianiu się pożaru i zabezpieczają w ten sposób rurociąg.
Ciężarówki tam są. Dobrze, dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
No, chodzi mi tutaj o program, się nie będę pytał, bo nie macie na pewno. Pralka ma prania więcej programów, ale...
Tak, tak, dajcie jeszcze tam mikrofon, bo jeśli... Ja wiem, ale żeby nie było też wrażenia, że ktoś coś ustawił, wiecie. Słucham?
Panie premierze, witam. Ja tutaj siedzę już półtorej godziny i słyszę, wszystko słyszę, ale nie słyszę programu dla Polski.
Na koniec dam. Gdzie?
Jaki jest program, jak wejdziecie do rządu, co zrobicie dla tej Polski? Bo do tej pory ja tylko czytam: usunąć PiS, usunąć PiS, usunąć PiS. Kidawa Błońska powiedziała, program będzie, ale po wyborach. No to jak to? My chcemy teraz program usłyszeć, a nie po wyborach. Dziękuję.
Dziękuję. Znaczy ja miałem wrażenie, ale oczywiście nie chcę... Wie pan, to zawsze jest kwestia jakby wyczucia pewnych proporcji. Ja pierwsze prawie 40 minut wam zająłem, mówiąc bardzo konkretnie o tym, co można by zrobić tutaj dla Śląska.